Dzień dobry, witam Was serdecznie. Co chciałem Wam tutaj powiedzieć? Byłem wczoraj na Bednarach, miałem prezenty. <laughs> No i wróciły z powrotem. Nikt mnie nie poznał, nikt nie podszedł. Chyba tak łaziłem kulawo po tych Bednarach, bo w sumie nie, niewiele znalazłem to, co chciałem. Znaczy udało mi się trafić na taką firmę, gdzie akurat sobie troszkę oglądałem głębosza i widzę, że moja konstrukcja jest daleka od ideału, jeśli chodzi o, o jakość wykonania i stopień tego wykonania. To jest taka jakby nowa firma spod Łodzi, tyle się udało ustalić. Wziąłem sobie katalog i sobie tak oglądam w tym katalogu, ale to niewiele mi da, bo tak, rama jest inna, to jest inne, w sumie wszystko jest inne. No ramę, jak po ramę, no to tam jest chyba profil dwusetka na sto, no to dałoby się to dźwignąć, bo kupiłoby się profil i by się po prostu, wiecie, dospawało i byłaby dwusetka. No tam jest też inaczej, bo tam jest w V C, czyli tak można powiedzieć po nowoczesnemu. No i sobie tutaj Krisu jedzie do P G R-u robić dalej swoje zadania. A co dla Was Krisu miał? Krisu wziął kubeczki z najnowszej produkcji. I miałem John Deere'a, i miałem i z Kuboty, i koszulki z John Deere'a i z Kuboty. Wszystko wróciło. <laughs> Także było, było jakieś tam fanty od Chrisa do zgarnięcia, no ale no tym razem się nie udało. Może następnym razem, ale kiedy ja znowu te targi pojadę. O, właśnie jadę koło swojego rzepaku. O, coś tu się coś tu się zmieniło trochę. Wagner widzę, że ruszył. Orinko ruszył. Orion oczywiście, nie Orinko. No i widzę, że trochę mój ksak, Fazar się zabrał. A to, co przyjechałem, to to jest różnica ten dzień, nie wiem, co ja tam. W takie bryły, a potem zapiąłem wał, w takie bryły, w takie wszystko posiałem. I lepszy niż ten, co po prostu było z wałem. I to jest właśnie też zaskoczenie. Ale to może gdzieś jak już będę będę jechał, wracał, tu mnie pole czeka do talerzowania, ale John Deere czeka na warsztat. Także mam tutaj tą wymianę Orbitrola. Trzeba to będzie w końcu wziąć i rozebrać. Ale jeszcze muszę umyć rozsiewacz po akcji, po akcji wiecie jakiej. Yy, z fosforem. No tyle o ile, resztę się zobaczy co i jak. Także tak to wygląda.
To ja Was tu pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia i cześć.